Dzień dobry, Michał Banasiak, zapraszam na odcinek serii PrzystanekEuropa. Jesteśmy już w dziewiątym miesiącu rosyjskiej otwartej agresji na Ukrainę. Dziewiąty miesiąc obserwujemy zbrojny opór Ukrainy i dziewiąty miesiąc zastanawiamy się, jak w tym kontekście wygląda europejska solidarność. Co do zasady zgadzamy się, że wygląda całkiem nieźle, pewnie lepiej niż wielu jeszcze przed dwudziestym czwartym lutego tego roku oczekiwało. Natomiast mamy też kilka przypadków braku tej solidarności, a wręcz sabotowania tego, w jaki sposób Europa i czy szerzej mówiąc Zachód jednoczą się wobec tej rosyjskiej agresji. Tutaj chyba najjaskrawszym przypadkiem są Węgry i właśnie o tym państwie, o Viktorze Orbanie i jego polityce porozmawiamy w dzisiejszym odcinku, którego gościem jest doktor Dominik Héjj z Instytutu Europy Środkowej, Dziennika Gazety Prawnej, a także autor ostatnio wydanej książki Węgry na nowo, jak Viktor Orban zaprogramował narodową tożsamość. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich i bardzo dziękuję za zaproszenie.
To przejdźmy od razu do samego Viktora Orbana, bo to jest polityk, o którym przez bardzo długi czas słyszeliśmy z ust różnych polityków, również polskich, że to jest doskonały dyplomata, że to jest wzór polityka, który potrafi, jak to się zwykło mawiać, grać na różnych fortepianach, no ale przyszła wojna i okazało się, że on w dalszym ciągu próbuje na tych fortepianach grać i to już również tym, którzy do tej pory go popierali, którzy do tej pory go chwalili, czy wręcz się na nim próbowali wzorować, zaskoczyło, czy wręcz zbulwersowało. I pytanie brzmi, czy Viktor Orban nadal gra swoją uwerturę, czy on się nieco już w tym wszystkim pogubił i po prostu robi teraz dobrą minę do złej gry?
Myślę, że to jest moment, w którym palce bądź dłonie się gdzieś splotły zbyt mocno. Znaczy jest tak, że to, co udawało się do dwudziestego czwartego lutego czynić, czyli łączyć niepołączalne, współpracować z Rosją, współpracować z Unią Europejską, z Azją w ramach otwarcia na wschód i innymi kierunkami, co zresztą czyniły też inne państwa regionu, to dawało się bez problemu zrobić. Ja też do tego momentu byłem w stanie w wielu aspektach tłumaczyć tę politykę, wskazując na jej pragmatyzm, na relacje tak z Rosją, jak i z Chinami, innymi partnerami. Natomiast to, co się wydarzyło dwudziestego czwartego lutego, kiedy wybuchła wojna i to, w jaki sposób zachowały się Węgry wraz z tą wojną, wydaje się, że jednak dalece uciekło spod takiego relatywizmu, to znaczy Węgry opowiedziały się, mówiąc wprost, nie po tej stronie. Mówiąc nie po tej stronie, oczywiście przypomnijmy, że wielokrotnie ze słów czy to premiera, czy prezydent, czy ministra spraw zagranicznych padały słowa potępienia pod adresem Rosji, ale jeżeli się przypomni mm, całą narrację węgierskich władz, głównie oskarżania Zachodu o to, że sprawiłby lokalna wojna stała się wojną globalną, międzynarodową, a także krytykę NATO za pomoc wojskową, mówiąc wprost, Ukrainie, no to jest to raczej nie ten obóz, na który byśmy liczyli. To znaczy po tylu miesiącach jasnym jest, że Węgry postawiły na Rosję, która z tego sporu wyjdzie obronną ręką. Obronną ręką rozumianą jako niepokonaną. No i liczą zdecydowanie na to, w mojej opinii, że ta wzmocniona albo nie do końca pokonana, może w ten sposób Rosja, w tym nowym gdzieś ładzie geopolitycznym, trudno powiedzieć jakim, pociągnie Węgry za sobą, to znaczy, że zdecydowanie pozwoli im odgrywać ważniejszą rolę, aniżeli tą, którą dotychczas Węgrom przypisywano.
Viktor Orban mówi, to nie jest nasza wojna, mówi, że nie chce, żeby jego obywatele za tę wojnę w jakikolwiek sposób płacili. No ale ostatnio pojawiły się informacje, że Węgrzy za tę wojnę płacą, to znaczy mam na myśli oczywiście ceny gazu, bo okazuje się, że to nie jest tak, że Rosja dla swojego węgierskiego partnera przygotowała super ofertę. Wiemy, że duża część tych umów gospodarczych między Węgrami a Rosją jest na wiele lat utajniona. No w związku z tym można by postawić pytanie, co w tym momencie Węgrzy z tego mają, Węgrzy jako kraj i Viktor Orban jako polityk, że w dalszym ciągu tak otwarcie i tak, no można powiedzieć, bezrefleksyjnie popierają Rosję w tym konflikcie.
Znaczy właśnie warto jest wskazać akurat te dane, które zechciałbym przytoczyć, dotyczące płatności za gaz. Ujawnili dziennikarze śledczy Direct trzydzieści sześć, András Szabó i Szabolcs Panyi, którzy zajmują się między innymi kwestiami Rosji. Zresztą Szabolcs Panyi w ostatnim czasie pokazał też, jak wzrosła na Węgrzech liczba rosyjskich dyplomatów, kiedy w innych państwach raczej ona zdecydowanie zmalała, no ale Węgrzy powiększyli skład osobowy i konsulatów, i, i ambasady w, w Budapeszcie. I to jest sytuacja, w której wydaje się, że w pewnym momencie ta polityka, mówiąc wprost, szczucia Ukrainą na opozycję i próby pokazania, że administracja ukraińska opowiedziała się po stronie opozycji w kwietniowych wyborach, wymsknęła się po prostu spod kontroli. Oczywiście, że jest tak, co wiemy z tego tekstu Direct trzydzieści sześć, że Putin i Viktor Orban, mówiąc wprost, kłamali. Kiedy pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na Kremlu, kiedy Viktor Orban poleciał do Rosji, Putin powiedział, że Węgrzy płacą jedną piątą rynkowej ceny. Okazało się, że wcale tak nie jest i od początku tak nie było. Dziennikarze, ja zresztą w Dzienniku Gazecie Prawnej skróciłem ten tekst, to znaczy spróbowałem go opowiedzieć, jakie tam są najważniejsze tezy i gdzieś próbować to powiązać z tym, co dotychczas można było o Węgrzech przeczytać. Znaczy na jakiej podstawie, jak dzisiaj jest płacany ten rachunek. No i od początku wynika, że on nigdy nie miał być preferencyjny. Znaczy preferencyjność chyba dostaw i, i tej specjalnej oferty, o której zechciał pan powiedzieć, wydaje mi się, że głównie polega na tym, że Węgrzy liczą na to, że po prostu dostawy gazu nie zostaną wstrzymane na zimę i że to jest jedyny plus tej polityki, która, którą miałby przyjąć. Zresztą Viktor Orban mówi teraz, że terroryści zniszczyli gazociąg północny, oczywiście nie wskazując na to, że miałaby być to Rosja, podobnie jak Rosja nie przewija się w zbrodniach wojennych, nie przewija się w okrucieństwie wojny, tam jest mowa o dwóch stronach, o tym, że trzeba ich wyjaśniać, no więc z, z gazociągiem północnym jest dokładnie tak samo. Natomiast Węgrzy są obecnie, poza Niemcami, jednym z największych hamulcowych sankcji związanych z sektorem energetycznym. I warto jest pamiętać, bo to jest samo w sobie ciekawe, że na tle innych państw Unii Europejskiej jest wiele zastrzeżeń do Niemiec, do Francji uzasadnionych. Natomiast tam, jeżeli się państwo przyjrzą, nastąpiła jakaś refleksja. Tak ja, okej, okay, możemy mówić, że Niemcy za mało pomagają, wysyłają, ale za mało, ale to robią. Scholz przyznał, że ta polityka była błędna, że trzeba by było słuchać innych państw. Węgrzy nie dość, że tego nie przyznali, to jeszcze się okopują po tej stronie, która nie jest najlepsza, między innymi poprzez wciąż niepodjęcie ratyfikacji rozszerzenia NATO, które te dwie ustawy o, dotyczące Finlandii i Szwecji leżą w węgierskim parlamencie od czternastego lipca i w nowym rozkładzie prac na listopad wciąż się nimi nikt nie zajmie. I to są rzeczy, które z jednej strony moglibyśmy mówić, że ja nie mówiłbym już o prorosyjskości, to jest uległość Rosji, jakaś polityka prawdopodobnie, która może wynikać z jakichś innych przesłanek, o których my nawet nie wiemy, które wpływają na taką, a nie inną postawę Budapesztu wobec Moskwy i dalej Zachodu, dlatego że w tak otwartym konflikcie mówienie o tym, że jest się po stronie pokoju i dlatego nie pomaga Ukrainie, oczywiście pamiętamy trzy główne aspekty konfliktu ukraińsko-węgierskiego, czyli ustawę o obywatelstwie, o szkolnictwie i o używaniu języka w przestrzeni publicznej, no są nie do obrony. W związku z tym zaczynamy przyglądać się temu jako części większej gry, którą tak naprawdę być może kiedyś ujawnią albo odtajnione dokumenty, albo dziennikarze śledczy, jeśli ustalą to szybciej niż odtajnią się dokumenty.
My zwykliśmy w przestrzeni medialnej mówić, że to Węgry są tym hamulcowym, że to Węgry są przeciwko sankcjom, że to Węgry popierają Rosję. Czy da się postawić jakąś granicę pomiędzy Węgrami, między społeczeństwem, a Viktorem Orbanem? Bo też w swojej ostatniej książce Węgry na nowo opisuje pan to, w jaki sposób Viktor Orban dotarł do świadomości Węgrów, w jaki sposób ją zmieniał latami, to przecież trwało. No i wiemy też, jak wygląda ta info-, infosfera węgierska, mocno ograniczona i, i tak krępująca to, w jaki sposób Węgrzy mogą do informacji spoza źródeł, które cieszą się zaufaniem rządu, docierać. Czy zapytani na ulicach Budapesztu czy na węgierskiej prowincji Węgrzy powiedzą, że popierają w tym konflikcie Rosję, czy też będą bardziej skłaniać się ku Ukrainie, a może usłyszymy coś jeszcze innego?
Węgrzy w dużej mierze, a przede wszystkim środowisko Fideszu, za wybuch wojny oskarżają Stany Zjednoczone. To są słynne, słynne o tyle, że już dużo o nich było mowy, badania, które, które zostały przeprowadzone bodaj przez Median i z których wynikało, że prawie połowa wyborców Fideszu jest święcie przekonana, że za wojną stoją Stany Zjednoczone, a dwa procent, że Rosja. Natomiast to nie jest tak, że opozycja hura optymistycznie idzie ku Ukrainie, żeby ją wspomóc, żeby oczywiście moglibyśmy powiedzieć, że to jest pokłosie tego, że była oskarżana za zdradę, o zdradę, przepraszam, w, w czasie kampanii wyborczej, że uznano, że chęć pomocy Ukrainie ma wpływać na stan zagrożenia Węgrów w obwodzie zakarpackim i tak dalej, więc okej, moglibyśmy to przyjąć. Natomiast jeżeli się spojrzy na manifestacje poparcia ze stroną ukraińską, które odbywają się w Budapeszcie, to one są bardzo nieliczne. Podejście w ogóle Węgrów do tej wojny jest zupełnie inne. To znaczy Viktor Orbán próbuje pokazać, że ono wynika z doświadczeń związanych z wojną w Jugosławii, że fala migrantów wtedy przeszła. Spójrzmy na to i znów ja się nie boję mocnych słów, że Węgry kłamią w statystykach. Pytanie, dlaczego O N Z się na to zgodził w pewnym momencie. Chodzi po prostu o to, ile osób miało przekroczyć węgierską granicę. Na początku tego konfliktu widzieliśmy bardzo duże różnice między tym, co raportowało O N Z, a tym, co raportowała węgierska, węgierska administracja. Tam chodziło o to, że Węgrzy do liczby uchodźców, którzy przekroczyli granicę, doliczali wszystkich, którzy przeszli na Węgry od strony Bułgarii i Rumunii, czyli przekroczyli granicę Schengen, co jest nieuprawnione, dlatego że są to osoby, które już raz granicę Unii przekroczyły, w związku z tym one się przemieszczają wewnątrz. Oczywiście Bułgaria, Rumunia nie jest w Schengen, no ale jest to naciągane. Natomiast teraz jest tak, że Węgry już mówią, że prawie półtora miliona osób przeszło. Natomiast jeżeli spojrzymy na realne liczby, czyli ile osób wystąpiło o prawo pobytu na Węgrzech, to znaczy skorzystanie z tych szczególnych mechanizmów wsparcia, które zostały przygotowane przez Unię Europejską, to jest to trzydzieści tysięcy osób. No to nijak się ma ta wartość do grubo ponad miliona w Polsce. I tak naprawdę moglibyśmy znowu iść dalej i zadać pytanie, na które nie da się znaleźć odpowiedzi. Jaki odsetek tych osób, które się zgłosiły, żeby zostać na Węgrzech, to są ludzie, którzy są z obwodu zakarpackiego, a nie zdążyli dostać węgierskiego paszportu. W związku z tym e, Reasumując, bo to jest cała jakby ciągłość przyczynowo-skutkowa, Ukraina była dehumanizowana na Węgrzech co najmniej od dwa tysiące czternastego roku, kiedy jeszcze w trakcie, w którym Rosjanie próbowali zająć Krym, Viktor Orban wystąpił z postulatem utworzenia autonomii dla Węgrów w ramach obwodu zakarpackiego. I później ta narracja potem dotycząca szczucia Ukrainą, też tego elementu związanego z wykorzystaniem Ukrainy przedmiotowo w kampanii wyborczej, jako podmiotu, który miał być wszelkim złem, które miało przekonać wyborców do głosowania na opozycję, tego zaangażowania podobno osobistego Zełenskiego w cały ten proces, no, było czymś, co miało sprawić, żeby Węgrzy niespecjalnie trzymali się strony Wiktora, Wiktora Orbana, właśnie trzymali, a, a nie trzymali strony opozycyjnej czy ukraińskiej. Ale Węgrzy mają też w pamięci to, że ostatecznie na przykład w konflikcie z dwa tysiące piętnastego roku kryzysu migracyjnego Orban miał rację, tak, stawiając płot, czego najpierw sądzano go od czci i wiary, a potem się okazało, że miał rację. Myślę, że po części węgierskie władze, szczególnie jeśli osiemdziesiąt procent rynku jest przejęta przez, przez media sprzyjające rządowi, po prostu gdzie się człowiek nie odwróci, tam jest przekaz zgodny z linią rządu, a do opozycji niespecjalnie często w mediach opozycyjnych pojawiają się jakieś mm, szersze komentarze, na przykład polskie, które pokazywałyby, w jaki sposób należy inaczej na tą wojnę spojrzeć. No to jest taka, a nie inna percepcja świadomości, która wcale taka pro, pro ukraińska nie jest.
W polityce międzynarodowej taki zabieg jak obrażanie się czy fochy no niekoniecznie mają rację bytu i widzimy to też po Viktorze Orbanie, który jest zewsząd krytykowany, ale jednak no, był ostatnio w Berlinie, mówił tam zresztą, że być może Donald Trump byłby właściwą osobą, żeby negocjować między Rosją a Stanami Zjednoczonymi, bo to, co pan powiedział, wskazuje się Stany Zjednoczone jako tego winnego wojny na Węgrzech. I pytanie w takim razie, dlaczego Unia Europejska, pan też wspomniał, że O N Z zgadzał się na to, żeby Węgrzy kłamali w statystykach, dlaczego Unia Europejska, dlaczego unijni, unijni liderzy no, do pewnego stopnia jednak tolerują to zachowanie Viktora Orbana, dlaczego on nie jest postrzegany jako parias tej polityki międzynarodowej, skoro tak otwarcie, ja użyłem na początku takiego słowa, sabotuje unijną um, solidarność, no i, i, i z tym sabotażem pozostanę w tym pytaniu.
To znaczy on ostatecznie głosuje za tymi sankcjami. To, że w tych, w tych pakietach sankcyjnych nie ma większości ustaleń, które chciano wszędzie, no to jest rzecz inna. Natomiast formalnie jest wymagana jednomyślność, dopóki się jej nie zmieni, oczywiście tu są głosy za, głosy przeciw, to ten proces cały czas będzie trwał. Niewątpliwie Viktor Orban dokłada cegiełkę do zwolenników tej opcji, która mówi o tym, że oczekiwałaby likwidacji jednomyślności na rzecz większości kwalifikowanej. Ona oczywiście jest też niedobra dla, dla szczególnie wschodniej części państw Unii Europejskiej, no ale jest to, jest to jakby wypadkowa tej polityki. Viktor Orbán się o tyle nie obraża, chociaż warto jest zauważyć, że pole manewru jego dyplomacji w regionie bardzo spadło, poza podróżami do Brukseli, Austrii, Serbii, no ale to nie Unia Europejska, więc, więc widać, że raczej to nie jest dobry kierunek. W Berlinie oczywiście pojawił się głównie, żeby zabiegać o pieniądze z K P O. On przemógł swoją niechęć wobec, wobec kanclerza Scholza, który jest kompletnie politycznie nie z jego bajki, żeby jednak sprawić, by te pieniądze odblokować. Prawdopodobnie się to uda. Natomiast fascynacja Donaldem Trumpem jest czymś absolutnie niesamowitym. Niesamowitym o tyle, że Peter Szijjártó w wywiadzie dla amerykańskiej stacji stwierdził, że gdyby Donald Trump był prezydentem, to wojna by nie wybuchła. Ale to jest tak samo fascynacja związana obecnie z prezydentem byłym już Brazylii, Bolsonaro, i innymi postaciami demokracji nieliberalnej, które w swoich postawie, nazwijmy to rosjosceptycznej, były dość odległe od tych państw, które przestrzegały przed aktywnością Rosji. I problem jest w tym, że można to oczywiście postrzegać wyłącznie w wymiarze polityki wewnętrznej i jej rozgrywania, natomiast można je postrzegać szerzej, to znaczy w kwestii postrzegania bezpieczeństwa regionalnego, na które my z Węgrami patrzymy zupełnie inaczej. To, że Węgry twierdzą, że są państwem członkowskim NATO, że zwiększają wydatki na armię, to nie oznacza, że postrzegają bezpieczeństwo w stu procentach tak samo jak my. Być może na, gdzieś na wewnętrznych spotkaniach NATO usłyszy się zupełnie co innego, ale kiedy słucha się tego, co robią węgierskie władze wokół NATO, e, utrudniając choćby negocjacje z, ze stroną ukraińską, co przyznają sami przedstawiciele NATO, no to jest coś, co, co, co po części nie mieści się w głowie, albo sam fakt, że ministrem obrony narodowej Węgier jest człowiek, który był biznesmenem bardzo mocno współpracującym z Rosją. To są rzeczy, które, które mogą zastanawiać, szczególnie w trudnych czasach. No, Szalai Bobrovniczky został ministrem, kiedy wojna już wybuchła. W związku z tym, jeśli się sięga do takich postaci, no to jednak się pokazuje, jak się postrzega bezpieczeństwo regionalne. Znaczy Węgrzy raczej Rosji się nie boją.
To na koniec jeszcze proszę o krótką odpowiedź na pytanie o stosunki polsko-węgierskie i też o Grupę Wyszehradzką. Czy to są formaty współpracy i ta dwustronna, i ta czterostronna, które mają dziś jeszcze rację bytu, czy to jest na razie współpraca, którą raczej nikt nie będzie się chwalić i do, od której obie strony, czy też cztery strony w przypadku V cztery będą stronić?
W ramach Grupy Wyszehradzkiej myślę, że to jest format zamrożony, który będzie zamrożony dłużej. Oczywiście są fora konsultacyjne przed szczytami Rady Europejskiej, bo zawsze są. Natomiast chemii tam nie ma, aczkolwiek nie sprawia to na przykład, że w relacjach na przykład Słowacja, Czechy, Węgry w ramach tak zwanej centralnej piątki te relacje dobrze się nie układają, bo to jest zupełnie inna bajka.
Natomiast z relacjami z Polski, z Polską, no to myślę, że jest z jednej strony duży zawód, że, że z Węgrami te relacje są takie, jak nie inne. Natomiast bardzo ciekawe będzie przyglądanie się temu, co się wydarzy wokół Dni Przyjaźni Polsko-Węgierskiej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Czy one się odbędą, czy się nie odbędą? Jeśli się nie odbędą, to dlaczego się nie odbędą? Bo to jest jakiś taki papierek lakmusowy tych wzajemnych relacji. W, w kwestii współpracy z, na forum Unii Europejskiej nie ma wątpliwości, że ono wciąż ma być. Natomiast otwartym pozostaje pytanie dotyczące tego, czy to jest współpraca, która się w, w szerszym kontekście opłaca, bo gdyby chcieć bronić Węgry przed zablokowaniem funduszy spójności, to tam jest większość kwalifikowana, można po prostu nie przyjść na głosowanie. Z kolei w ramach artykułu siódmego niespecjalnie widać, by na forum Unii było w ogóle jakiekolwiek pole chęci do tego, żeby przechodzić do poszczególnych innych paragrafów siedem dwa, siedem trzy w ramach tej procedury. Więc myślę, że ten silny aspekt, szczególnie który wyeksponował w ostatnim czasie minister prezydencki Jakub Kumoch, gdzieś jest czymś, co będzie pobrzmiewało, że póki Węgrzy nie zmienią swojej polityki. Mówiąc wprost, tam już nawet nie ma dyplomacji, takiego spojrzenia, że ją skorygują. Nie, to jest sprawa obecnie jest zero-jedynkowa, to znaczy trzeba przestać być po tej stronie, przejść na dobrą stronę mocy. Nikt nie oczekuje, że Węgrzy wyślą jakieś konkretne, ogromne dostawy broni, ale można po prostu przestać krytykować NATO i zacząć normalnie współpracować. I do tego momentu myślę, że ochłodzenie dłuższe będzie. A jakie jest porozumienie partyjne między ugrupowaniami, to już jest zupełnie, zupełnie inna bajka.
Bardzo serdecznie dziękuję. Doktor Dominik Héjj, politolog, Instytut Europy Środkowej, Dziennik Gazeta Prawna, a także autor książki Węgry na nowo. Jak Viktor Orbán zaprogramował narodową tożsamość.
Bardzo pięknie dziękuję jeszcze raz za zaproszenie.